Naszego gościa słowa Marty Klubowicz. Bardzo piękne słowa, które mi się niezwykle podobały i dlatego je Państwu przytoczę. Bardzo Pani dziękuję za tę książkę, która jest niezwykła przez swoją zwyczajność. Pachnie zapachami ziemi, potwierdza wartość życia samego w sobie i takie wartości jak miłość do ludzi, przyjaźń, tolerancja, otwartość na świat i bezpruderyjność.
Moja Marteczka tak napisała, jak
Tak,
Po znajomości.
miło.
tak, nie, bez znajomości.
No nie, bo myśmy się poznały po fakcie.
Była na pierogach.
Nie, jeszcze nie była na pierogach, a poznałyśmy się już po nagraniu, więc to nie jest tak, że my się znamy od pieluchy.
Miała obiecane pierogi. Oddaję głos prowadzącej spotkanie, Reni Tulik i naszemu szanownemu gościowi. Bardzo proszę.
Witam Państwa serdecznie, a w szczególności witam klubowiczów Dyskusyjnego Klubu Książki. W ramach naszych spotkań mamy również organizację wieczorów autorskich i dzięki temu możemy dzisiaj gościć Panią Małgorzatę Kalicińską.
Nie mogę być gościem u Państwa.
Czekaliśmy zresztą na Panią rok. Tak. Pani Małgorzata Kalicińska w 2006 roku wydała pierwszą powieść Dom nad rozlewiskiem. Proszę Państwa, całkowity hit. Sprzedano, ponad 100 tysięcy egzemplarzy. Książka momentalnie uplasowała się na liście bestsellerów. No dzisiaj mamy 2008 rok i cały czas nie schodzi. Za rok pani Małgorzata powtórzyła ten sukces, wydała jakby kontynuację, drugą część, Powroty nad rozlewiskiem i ta sama sytuacja. Też sprzedano w kilkudziesięciu tysiącach egzemplarzy.
W Warszawie, ale pamiętacie, było kiedyś takie bardzo modne określenie, nie wiem dlaczego ono przestało być modne i o tym się mało mówi, o drugiej ojczyźnie, czy o małej ojczyźnie. Otóż moją małą ojczyzną jest taka bardzo biedna, maleńka wieś białostocka, która się nazywa Szafranki. I ja na tę wieś jeździłam z rodzicami z powodu ubóstwa rodziców przez całe swoje dzieciństwo. Na 2 miesiące, bo mama była nauczycielką, więc miała te wakacje wydłużone. I jak przyjeżdżałam do Szafranek, do bardzo biednych gospodarzy, to żyliśmy ich rytmem, ich sprawami i na ich modłę. Jedliśmy to, co oni jedzą, a że było bardzo ubogo, w związku z tym bardzo często były to ziemniaki z siadłym mlekiem i koniec. Albo na przykład żeśmy leciały na pastwisko uzbierać trochę szczawiu, to gospodyni gotowała fantastyczną szczawiówkę.
No albo coś tam, albo się leciało, tak jak opisałam w powrotach, do Staśka nad rzekę po ryby i wtedy były na obiad ryby. Otóż te 2 miesiące wakacji w Szafrankach dały mi straszną szczepionkę. To znaczy można powiedzieć tak, albo dały mi szczepionkę, albo wpuściły do krwi wirusa, ale fajnego wirusa, ponieważ to jest taki wieśniaczy wirus, który sobie zasnął na jakiś czas, pozwolił mi na to, żebym ja sobie była miejskim zwierzakiem, wychowała w mieście dzieci, pobyła sobie tą pancią z miasta i popracowała w takich firmach jak agencja reklamowa, telewizja, tralalala. A potem jak minęła mi 40 z miłym hukiem, to nagle ten wirus się odezwał i tak się mi tego trzeciego to już na pewno nie stracę, nie oddam, choćby nie wiem co, pazurami będę bronić. Także rzeczywiście prawdą jest to, że jako dziecko i wygarniałam gnój z obory, i doiłam krowy, i potrafię zabić kurę, tylko nie umiem zabić karpia. Jak były czasy, kiedy karp sobie pływał w wannie i trzeba go było utłuc, a książę małżonek jeszcze się nie pojawił z pracy, to szłam do sąsiadki i mówiłam: Marysiu, czy możesz mi pożyczyć męża, żeby mi zabił rybę? A Marysia mówiła, przecież trzeba ją strzelić w łeb. A ja mówię, to pokaż mi, gdzie ona ma łeb, bo ja nie wiem na przykład. A poza tym leży ten karp tak uj, pięknie, było w ogóle nie ohydne. Także akurat z karpiem nie, ale cały ten arsenał zajęć wsiowych znam, umiem, potrafię, więc nie pisałam z tak zwanego palca, tylko z siebie, panie. Po pewnym czasie realizatorzy mówią, słuchajcie, no, nie robimy sióstr Karamazow, tylko dom nad rozlewiskiem na miłość boską. Także naprawdę, no, żeby już nie wściec się komuś. Nie mam w tym interesie praktycznie. No. Figuruję jako współautorka scenariusza, bo tam jednak na podstawie tych moich scenariuszy będzie on troszeczkę jeszcze przerabiany, ale nie denerwuję się czymś takim. Mam inne plany, inne pomysły. Lepiej może, żebym próbowała dalej pisać, bo przecież nie jestem jeszcze rasową pisarką, skoro to są tylko 2 książki, 2 opowiadania.
A o tych opowiadaniach nic nie wiemy.
Najpierw oczywiście, zanim wysłałam do wydawnictwa, wysłałam to do moich dwóch kumpli z tekstem: słuchaj, masz mi powiedzieć prawdę, bo jak nie, to się do ciebie nie odezwę i nie dam ci zrównań kurkowej nigdy w życiu. To <laughs> napisali, że jest w porządku. Była tylko jedna uwaga jednego z kolegów, a mianowicie: Małgośka, wiesz, nie wiem dokładnie, czy facet, który widzi kobietę pierwszy raz, zapamięta, że ona chodziła w koturnach. Bardzo dobra uwaga, ale są bardzo różni faceci.
Ponieważ jak czytałam w Bluszczu ostatnio opowiadanie Janusza Wiśniewskiego, jak pan Janusz Wiśniewski błysnął wiedzą na temat naszych kosmetyków, dziewczyny, jaką on ma wiedzę, o ja nie mogę. Ja nie używam takich kosmetyków, jakie on tam wymienił. A drugi facet, który zaszokował z kolei moją córkę, to był jej trener od tenisa, stosunkowo młody facet, który wcale się tam do niej nie podgrzewał, tylko po prostu ją trenował w tenisa, ale taki facet był, że Baśka wróciła z tego tenisa i mówi: wiesz co, matka, przychodzę na tenisa, a on tak na mnie patrzy, patrzy i mówi, o, pasemka zrobiłaś, czy to balejaż? <laughs> Normalnie, emeryt.
Tak, tak.
Więc są tacy mężczyźni, którzy potrafią powiedzieć, a jakie masz ładne koturenki, albo zauważyć coś takiego, albo w życiu tego nie zauważą nigdy, no ale mają szereg innych zalet.
Większość tak nie zauważy.
No oni tak mają, oni mają, jak powiedziała mi żona jednego z pisarzy, poetów, panowie mają inne standardy i trzeba się do tego przyzwyczaić, zamiast to zwalczać, bo jak zaczniemy to zwalczać, to już po prostu wojna na kije. Tak już jest.
Jeszcze takie standardowe pytanie na pewno, czy z tej szafranki, o której pani tak pięknie, miło wspomina, czy postacie są w tej książce właśnie Donat Rozłęcki?
Żadnych, żadnych.
Rzadko.
Z tych szafranek. Czy w momencie, kiedy te dzieje skręcają w zupełnie inną stronę, tak jak w tym przypadku konkretnym, kiedy zupełnie moja bohaterka się nie zgodziła na to, co ja jej wymyśliłam, to skąd ta inspiracja? Czy tam w ogóle była jakaś moja inspiracja, czy ona mi po prostu powiedziała, masz mnie napisać w inną stronę, bo ja chcę żyć inaczej. Ja jestem zwolenniczką takiej wiary w czary. No, skoro Elwira musiała uszyć lalka, żeby złapać tirowca, to znaczy, że bez czarów nie ma życia. Zostańmy przy tym, że to są jakieś czarodziejskie <laughs> historie z tym pisaniem. I czasem człowiek się inspiruje, a czasem to się samo dzieje, gdzieś idzie jakąś taką dziwną ścieżką. To jest lepsza wersja. Tak samo jak uważam, że oczywiście podobno zakochanie się i miłość to tam jakieś związki chemiczne, które już tam rozpisano na tablicy, gdzie są wiązania podwójne, gdzie pojedyncze i tak dalej. No dobra, <laughs> oczywiście, ale czary też przy tym przy okazji są. Przecież wiadomo jest, że czasami, jak byliśmy piękne i młode, chłopak był nie do zdobycia, myśmy użyły czarów. Tadam! Jest z nami. Związki chemiczne związkami chemicznymi, a miłość bez czarów się nie obędzie.
Ale czary czarami, tak.
Tak jest.
Ja mam takie pytanie. Zżera mnie ciekawość, komu pierwszemu pani dała rękopis do przeczytania i jaka była opinia? Podejrzewam, że to ktoś z najbliższych osób.
No, czytałam fragmenty na głos mojej córce.
Aha.
I to moja córka moja córka jest w moim życiu osobą taką bardzo niezwykłą. Ja pierwszego urodziłam syna, jest bardzo fajnym facetem, mamy bardzo dobre porozumienie.
Ale z córką jest coś takiego, prawda, jak się ma fajną córkę i jak umiemy się z tą córką rzeczywiście porozumieć, to mamy takie fajne czasami alter ego, albo przyjaciółkę, albo w ogóle wszystko w jednym.
To jest inna wieś.
I ja mam z moją córką niesamowite feng shui. Także czytałam jej na głos pewne fragmenty, bo my mamy taki rytuał. Jak ona była taką nastolatką, 15-16-latką i czasami świat ją bolał, przychodziła do mnie <clears throat> na górę, jak ja powiedzmy tam leżałam i odpoczywałam i mówiła tak: dziecko ma bad day, proszę dziecku czytać. I ja rozkładałam ziele na kraterze, bo jej to najlepiej robiło i czytałam jej po prostu na głos. Także miałyśmy ten rytuał czytania na głos na bad day'e. Jak przyjeżdżała do mnie na Mazury, to mówiła, no dobra, czytaj, co tam wymyślałaś. I kiedyś mi powiedziała, słuchaj, to się strasznie nadaje, żeby to Baśka zwariowałaś. No co ty? A Baśka mówi, słuchaj, jak ci ostatnie wydawnictwo powie, że nie, to wtedy nie. No ale jak? No, kto nie ryzykuje, ten w pierdlu nie siedzi. No matka, sama mnie tego uczyłaś. No i powiedziała słynne zdanie, którym bardzo lubię siać we wszystkich wywiadach, a mianowicie powiedziała, przestań, ty wiesz, jakie gówna wydają. To tak cudnie zachęcił, wzięłam i rozesłałam.
No właśnie, i jak z tym wydawnictwem było, bo właśnie to mnie bardzo interesuje. Pani nazwisko nic nikomu nie mówiło, prawda? A znamy z biografii wielkich, że pierwsze maszynopisy, rękopisy były bardzo odrzucane, prawda? I jak to się stało, że pani w wydawnictwie Zysk i Strat, prężnym, które wydaje przeróżne rzeczy, w tym wspiera literaturę współczesną polską, ale wiadomo, takie wydawnictwo jest nastawione na zysk. Jak to się pani udało?
Czary.
Ach.
No to wysłałam do 8 wydawnictw. 2 bardzo dobre wydawnictwa odezwały się do mnie, więc chodziłam i mówiłam, o Jezu, o Jezu. Ale tam jeszcze było kolegium redakcyjne, jeszcze to, jeszcze proszę poczekać. I nagle <clears throat> dzwoni do mnie pan Tadeusz Zysk i mówi, dzień dobry pani Małgosiu, nazywam się Tadeusz Zysk. Mam takie pytanie, czy pani już rozmawiała z jakimś wydawnictwem? Tak, no rozmawiałam z tym wydawnictwem i z tym, tam jestem na tak zwanej taśmie do kolegium kolejnego i już wtedy podejmą decyzję. To ja mam taką prośbę. Proszę odrzucić wszystkich zalotników i traktować mój telefon jak pierścionek zaręczynowy. Ja biorę panią po prostu od dzisiaj i nie musi już pani z nikim rozmawiać, chyba że pani nie chce. No więc prawie, że fiknęłam. To dokładnie było tak. A jak było? To był okres przedświąteczny, przed świętami Bożego Narodzenia. Maszynopisów, jak wiadomo, w każdym wydawnictwie po prostu pod sufity. Oni tam mają, słuchajcie, po 80 miesięcznie maszynopisów do przeczytania. Po prostu, nie wiem, płodzimy tych książków, a płodzimy.
I Tadeusz Zysk szedł korytarzem koło biurka dziewczyny, która trzymała na biurku mój maszynopis, a duży to był maszynopis, bo to było początkowo 600 stron, dwie grube takie zgrzewki, że się tak wyrażę, obindowane kartki papieru i powiedział, co takiego jest? A to pani tutaj taką powieść przysłała. Wziął, przeczytał jeden dialog, mówi, dobra, to ja to wezmę do domu. Tadeusz Zysk jest mężczyzną domowym, rodzinnym, chyba nie za bardzo lubi ucierać mak w makutrze, bo zabrał to do domu na święta. No i jak mówiła pani Aldona, nie bardzo się udzielił przy tych świętach, bo siedział w fotelu z kopytami do góry i po prostu czytał. A potem użył kiedyś takiego bardzo śmiesznego, fajnego określenia, że doszedł do wniosku, że to jest książka wykrzyczana. To znaczy według jego słów, no po prostu taka strasznie z takim kopem i szczera. No jeśli tak doszedł do takiego wniosku. Fajnie trafiłam, no to musiały być czary. Poza tym sam pan Tadeusz Zysk i jego żona Aldona to są ludzie, którzy są w jakiś sposób z czarami za pan brat, bo pani Aldona jest dyplomowanym psychologiem, ale też potrafi rękoma zdejmować ból, jest czarownicą, potrafi zaczarować, odczarować, zna się na ziołach, etc. Pan Tadeusz też kończył psychologię, ale mówi, ja nie jestem żadnym psychologiem, to Aldona. Także jest to bardzo dziwny człowiek i nie wiem, jak panie czytały Powroty nad rozlewiskiem, tam jest taka scena, kiedy Baśka, mniejszą w tej książce, powiedział, my ludzie składamy się z mężczyzn i kobiet, a wy kobiety macie intuicję i takie właśnie umiejętności i takie sceny się wam należą. My tego nie przeżywamy. Proszę to wrócić do książki. No ale czytelnicy się będą śmiali. Nie. No to miał rację. No. Nie słyszałam, żeby ktoś się z tej sceny śmiał. To jest fajne. No i wydawca fajny. No to musiały być czary, proszę pani.
No, chciałabym tak czarować.
Proszę bardzo. Odważniej do przodu. Chyba że się śpieszycie, bo jest piątek i nie wiem, jakiś serial w telewizji czy coś.
Nie, my czekamy cały czas na serial Dom nad Rozlewiskiem.
Ja nie czekam.
A właśnie, kiedy będzie emisja tych pierwszych odcinków? Nic pani nie wie.
Emisja będzie w przyszłym roku, bo zdjęcia się zaczynają wiosną. Także myślę, że we wrześniu w przyszłym roku jakieś pierwsze odcinki gdzieś tam powinny się wysnuwać.
Mhm. A kto będzie grał?
A zna pani obsadę?
Do końca właściwie nie wiem, bo to były sprawy płynne. Przy poprzedniej stacji w Polsacie to byli aktorzy już, że tak powiem, na amen wybrani, no a potem to się niestety troszeczkę musiało zmienić, na przykład między innymi dlatego, że aktorka, która miała grać Elwirę, wzięła i sobie zafundowała ciążę. Ja mówię, no ale to nic nie szkodzi, to się jakoś przypudruje, przykryje stolikiem czy coś, no ale tam jest okres karmienia i tak dalej, także już nie będziemy stawać na głowie i wyrywać aktorki koniecznie do tej roli, no trzeba będzie zmienić.
Pani Małgosiu, a jak Pani w ogóle postrzega ten swój sukces? Czym ten sukces jest spowodowany? Taka masa, 100 tysięcy sprzedanych egzemplarzy to raczej się rzadko zdarza przy powieści, prawda, współczesnej naszej.
Już odpowiadałam kiedyś na to pytanie, więc mam gotową odpowiedź.
Ja się zastanawiam, tak, ja się właśnie zastanawiam, czy może ta prostota, naturalność, którą Pani cechuje, to jest właśnie to, co czytelnicy potrzebują. Dosyć mają sztuczności, dosyć udawania przynajmniej. No ja mam taką myśl, no nie wiem jak to...
Ja powiedziałabym tak, w każdym większym mieście mamy strasznie dużo sushi barów, knajp, ale ja twierdzę, że jak się pisze powieść obyczajową, to nie można jej napisać salonowcem, bo to będzie sztuczne po prostu. Nie można też wykropkować, bo to będzie sztuczne. No nie kropkujemy zdań, jak mówimy i czasami użyjemy kolokwializmu, bo nam się to wszystkim zdarza. Może nie wszystkim, przepraszam, bo są osoby, które są purystami językowymi i im się cholera nie wymsknie z ust, ale są osoby, które, jak pani Beata Tyszkiewicz, nawet słowo kurwa potrafią powiedzieć tak, że człowiek myśli sobie, ojej, jak jej to ładnie poszło. <laughs> Także ja się pytałam mojej koleżanki, która jest wysokiej klasy specjalistką w dziedzinie retoryki, czy jej nie razi zbyt duża ilość kolokwializmu w tej książce. Ona powiedziała: Małgośka, ty cytujesz. To nie jest tak, że to jest twój obiegowy język. Czasami się to wymsknie głównej bohaterce w sytuacji, kiedy jest to jakoś tam uzasadnione, ale głównie to są cytaty. Elwira klnie jak jasny piorun, bo taka jest jej babska uroda, no. Czy my ją lubimy z tym, czy nie. I Elwira jest, zdradzam tutaj, postacią prawdziwą. Ewka pracowała u mnie w majątku przez 6 lat i to jest właśnie taka baba. Ma tak strasznie plugawy język, że można zwariować, ale jest tak super osobą, jest tak fantastyczną babą. Tylko jej się tak życie nie ułożyło pięknie, w związku z tym przynajmniej w książce dałam jej tirowca, bo ona do dzisiaj jest sama niestety. Ale przez to, że ona jest taką Carmen, że to jest taka właśnie baba, która sobie poradzi z każdym facetem, to każdy facet w okolicy się jej boi, no. Zwyczajnie po prostu. Słuchajcie, jak do nas przyjechał do majątku weterynarz do wykastrowania psa i osła i Ewka mówi, pomogę panu, co? No pani Ewo, pani przytrzyma psa. I Ewka tak się tym wszystkim interesowała, że weterynarz mówi, pani Ewo, jak pani chce, to się zamienimy, ja pani powiem, jak to robić, a pani natnie. Ona mówi, oczywiście, że tak. Wzięła skalpel i wykastrowała psa. Pod dyktando pana weterynarza. I potem historia się powtórzyła z tym osłem. Ja zatrudniałam tam 15 chłopa z miejscowego PGR-u, którzy jak się o tym dowiedzieli, to szli koło Ewki w takiej pozycji.
I ja się wcale nie dziwię, że się tej Ewki po prostu bali. No. Tym bardziej, że jeszcze widziałam taką scenę, jak Ewa poszła do kuchni ugotować obiad dla siebie i dla córki, a nasi panowie skorzystali z sytuacji i wypalali szóstego papierosa. A 50 metrów czy 70 metrów dalej stała ekipa z Olsztyna, budowlańców ze swoim majstrem. I w pewnym momencie Ewa, wszystko dokładnie widząc przez okno, co się dzieje, wyszła z domu od tej zupy, zrobiła krakowiankę i jak otworzyła ust korale, to po prostu drzewa straciły liście w okolicy, bo ona ma taki sposób wysławiania się. I ci olsztynianie, też takie chłopy za kapiory, daj Panie Boże zdrowie, podeszli do majstra, wzięli go za rękę, pocałowali, mówią: majster, ale nie daj nas Ewie, co? <laughs> Więc taka ci to jest ta Ewa, więc nie mogłam jej wypowiedzi wykropkowywać, czy jakoś tam, to jest taka jej uroda, że ona tak rzuca tym mięchem. Albo tam ktoś z okolicy, ale przecież nie każdy. Babci Basi się tam raz chyba, czy drugi wymsknęło w sposób dość delikatny, a Zofia to już w ogóle przecież nie używa kolokwializmu, więc nieprawdą jest jakoby ta Kalicińska tak strasznie siała wulgaryzmami. Zresztą a dziadka kompletnie nie pamięta, więc wychodzi z takiej rodziny kulawej, tym bardziej, że ma matkę szurniętą, która jest zajęta swoimi życiowymi historiami. Znałam taką panią, która jest jak gdyby pół przodkinią, czy jakby to powiedzieć, do połowy jest jakąś osobą, którą się inspirowałam przy tworzeniu matki Pauli. Więc Paula, która pochodzi z nierodziny, obserwuje świat ze swojej pozycji, Gosia ze swojej. Co tam dalej nie będę za bardzo zdradzała. Powiem tylko, że oczywiście nie mogłam wytrzymać, bo to jest okropne obciążenie psychiczne dla pisarza, ta cała trzecia część, i wysłałam do kumpelek, o których wiem, że gdyby była kicha, to by mi to napisały, ale skwasiłaś Małgośka, wiesz co, idź naprawdę wycofaj to z wydawnictwa i zajmij się czym innym. Więc dostałam pierwszego maila takiego. Strasznie się wkurzyłam, że Paula, tu nie będę wam mówiła co, a Gośka to mnie tak spieniła, bo ten jej wymysł jest do bani, a ten to mnie wnerwił strasznie, poczekaj, mam jeszcze 100 stron do końca. Buziaki, podpis. Jest już dobrze, bo się zgotowała, wściekła, wkurzyła, nie pasuje jej to, co wymyśliły baby, jest okej. I dostaję drugiego maila od mojej kuzynki, lat 40, która napisała mi maila z godziny 5:30 czy tam 5:40. Skończyłam, poryczałam cię, niech cię cholera weźmie. Więc no jeżeli już taka była reakcja, a Kaśkę znam, to znaczy, że coś tam się w niej porobiło, to mogę oczekiwać, że nikt la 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 z nudów tam przy tej trzeciej części nie zaśnie. Jak macie pytania, to mogę wam odpowiedzieć, tylko nie odbierajcie sobie całej przyjemności.
A tytuł?
Tytuł jest kończący. Już nikt po tym tytule nie będzie mi kazał pisać czwartej części. Tytuł jest Miłość nad rozlewiskiem, zaakceptowany, uzasadniony zawartością i taki, no potem już co? Śmierć nad rozlewiskiem? No dajcie spokój. Już no way. Nie zajmuję się takimi tematami.
Bo już pierwszy.
Więc myślę, że to dlatego i nie umiał tego zrobić, zrozumieć jeden z reżyserów i powiedział, pierwsze co zrobię, to ci dowartościuję facetów. O Jezu! O Jezu, o nie. Ale już jest po tym panu reżyserze, już mi nie będzie dowartościowywał, także no way. Co jeszcze? Czy puścić was do domu na serial?
Nie, nie.
A jest
Jeszcze proszę powiedzieć.
Nie mam pojęcia, bo nie oglądam telewizji. Tada!
A jak to jest z tym gotowaniem, pani Małgosiu?
No to proszę sobie na mnie popatrzeć. Czy ja wyglądam na zawiedzoną? Wszystkie praktycznie wypróbowane potrawy. Tak jest.
Wszystkie przepisy sprawdzone.
Wszystkie prawie sprawdzone z wyjątkiem dwóch. Zielona zupa Oli Jenin to jest 10 dni mieszania w garnku. To nie jest na moją cierpliwość, jakoś się na to nie zdobyłam. Ale ponieważ byłam przez rok narzeczoną pewnego Tomka na pierwszym roku studiów, a jego matką była prawdziwa Ola Litwinka, Ola Jenin, to jest prosto z niej wydarty ten przedziwny przepis. Przedziwny, bo to jest litewski przepis. Nigdzie w Polsce się nie spotkałam z takim sposobem konserwacji lubczyków. Nadzwyczajna zupełnie rzecz i Tomek mówił, że zupa po prostu rewelacyjna. Ja mówię, Tomek, ale nie można usiekać po prostu lubczyku do zupy. Małgośka, przestań, no gotujesz i wiesz, że pewne rzeczy to są pewne rzeczy i nie da się ich przeskoczyć. No. Ogórki małosolne to nie jest to samo, co ogórki kiszone 3 tygodnie, no już tym bardziej w beczce. Więc tego przepisu nie wypróbowałam. A przy jednym, zapomniałam o takim jednym szczególe, znaczy babcia, która mi opowiadała, nie moja babcia, zapomniała o tym szczególe, to są te takie czereśnie maczane w stopionym cukrze. Trzeba je natychmiast zamoczyć w zimnej wodzie i dopiero potem powiesić do wysuszenia. Mój błąd. Erraty już żeśmy nie wydali. A tak poza tym wszystkie są wypróbowane.
Ja nigdy nie słyszałam o chlebie na słoninie na przykład pieczonym. Tak?
No to jest metoda pieczenia chleba na wschodzie, na północnym wschodzie, głównie Związku zresztą Radzieckiego, i to jest opowieść mojego ojca z czasów, kiedy był na rekonwalescencji po jakimś ciężkim bardzo wypadku i <clears throat> tam w miesiącach zimowych pieczono chleb na słoninie i nazywano to chlebem z duszą.
Wiadomość dla Państwa. Mamy książki do nabycia. Jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę, to zapraszamy.
Proszę bardzo, bardzo proszę, proszę bardzo, ja mam prezent.
Dobra, książki to do wypróbowania.
Aha.